Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Super Mario trzy D World na Nintendo Wii U. Zaczynamy oczywiście kolejny świat, jest to siódmy, oczywiście tu jest jakoś inaczej zaznaczony, bo tu już jest zamek Bowsera. No ale co nie zmienia faktu, że jest to siódmy świat. O i tutaj fajnie już będzie dosyć ciężko, <laughs> dosyć ciężko będzie, ale mam nadzieję, że sobie poradzimy. No i oczywiście pierwsza runda przed nami. Okej, nie, fuck. Tylko nie to, to mi nie jest do szczęścia potrzebne. No dobra, może trochę jest. O nie! <laughs> Szlak. Masz, kurde. Stój, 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 stój. Dobra, teraz. Fu, je. A ekstra. Moce, kamehame. Dawaj życie. Dobra, lecimy. Dawaj kota, kurczę. Kot tutaj oni. Nic nie ma, ale bieda. Bieda z tych punktów. O, dobra, dobra, wiem, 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 wiem. Muszę poczekać. Niestety, niech to się schowa. Ale dobrze, że uderzyliśmy ten blok, bo bym zapomniał całkiem o tym, że tu jest albo gwiazdka, albo stempel. A, no, stempel. Fajnie. Ekstra, <laughs> prosto w niego. Dobrze, dobrze. Teraz tak. O ile pamiętam, na górze chyba powinno coś być. Jest rura. Co to jest? Czy tu jest gwiazdka? Tak, tu jest gwiazdka. Ojejku, czekajcie, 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 czekajcie. Jak to ma być? To poleci, tu się odbije i tu poleci. Tak, na pewno nie, dobra. Tak, musi być na początku. Dobrze, pomału. O kurczę, ledwo co. Nie lubię tych rund, nie lubię tego, bo e, gwiazdka wiadomo gdzie jest, a jest tak trudno ją zdobyć. To jeszcze było proste, ale później będzie ten taki level, w którym naprawdę jest ciężko to zdobyć. Słuchajcie, mam już dwie gwiazdki, <laughs> jakby nie patrzał. W sumie można tędy przeskoczyć górą, żeby darować sobie, wiecie co? A, dobra, teraz tak, to tędy możemy iść. Miau. Dawaj. A, szybko, szybko, szybko. W sumie mogłem, wiecie co, najpierw ich rozwalić. <laughs> Ale udało się. Dobra, teraz to. A, pięknie. Dobra, mamy wszystko, możemy lecieć do flagi. Nawet poszło nieźle. Wow. Ja nie mogę. Co żeś ty, Tomek, odwalił tutaj? Dobra, weź kwiatka, żebyś po... <laughs> przynajmniej pokazał, że wracasz z czymś, a nie z pustymi tutaj. Ojejku, odbicie. Jezu, jak tu by się teraz kotek przydał. Tak, ekstra. Zarąbiście. Dobra, nie wiem, czy mi się uda to zdobyć. Ale spróbuję. Dobrze jest. <laughs> Haha, pięknie.
A kotek, gdybyśmy mieli tego kotka, gdybym tego nie spieprzył, to nie byłoby żadnego problemu. Po prostu byśmy weszli po tym pałągu i tyle. Jest, stempel. Kurczę, lista już prawie się zapełnia do końca. sto siedemdziesiąt pięć gwiazdek. Pierwszy level za nami. No i jest kolejny. Kolejne dwa. I maszyna. A możemy wejść. Czemu nie? Czemu nie? Kolejne siedem mon-, siedem monet. <laughs> siedem żyć lub osiem. Zobaczymy. Pięknie. Dawać, dawać te monety. Uj. <laughs> Jeszcze walnęliśmy w ścianę. Dobrze, czyli co? Idziemy do kolejnego. Lewa czy prawa strona? Czekajcie. Ojej, czekaj, czekaj, czekaj. Co to jest za prawa strona? Już nie pamiętam. Nie, to nie jest jeszcze ten level. Okej, pójdziemy tu sobie najpierw. Eee, Switch Black Ruins. Czy tu będzie? Czekajcie, czekajcie, bo nie pamiętam. O, to jest ta runda. Dobra, czyli na pewno e, dobrą moc mamy do tej rundy. Eee, tutaj naprawdę są pochowane ładnie i bez... E, właśnie bez mocy tego kwiatka. O, kiedyś mówiłem o tym właśnie, że niektóre rundy po prostu będą wymagać od nas użycia tej mocy, wiecie, tego kwiatka. Bez tego nie zdobędziemy wszystkich gwiazdek, może tak. Dobrze, że tego dużo tu dają na razie. O, trzeba pozapalać. W którymś miejscu będzie trzeba pozapalać. Tu myślałem, że są przepaście, słuchajcie, a nie ma. <laughs> E, w sumie to można to palcem wszystko pozapalać, tylko że ja teraz na ślepo, bo na telewizor patrzę, a pada mam tutaj pod spodem, tak schowanego, wiecie, u mnie tak biurko jest akurat, więc <laughs> nie widzę dobrze. Ale dobra, mamy. O, to jest chyba to miejsce, w którym trzeba zapalić cztery pochodnie, aby wyszła gwiazdka. Pierwsza gwiazdka. Dobrze jest to rozświetlać, bo naprawdę tu gdzieś mogą być pochowane. Już nie pamiętam, kurczę, szczerze nie pamiętam. Jest już checkpoint. E, dobra. Kurczę, i teraz tak. O właśnie, tu coś jest. Jest druga gwiazdeczka. E, wróć, wróć, wróć. Nic nie ma, nie. Jest druga gwiazdeczka. Ja tak się zastanawiam, czy tu na górę gdzieś się nie wskakiwało, ale chyba nie. Chyba nie, <laughs> chyba. Wow. <laughs> Myślałem, że mnie trafił. Dobra. Jeszcze jedna.
No rozpieszcza... Wow, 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 uwaga. Dobrze. No tutaj nic nie widzę, czekajcie, czekajcie. Chyba nic nie minęłem. <laughs> Nie jestem pewien do końca, ale... Czekajcie, tu coś gdzieś... Tutaj jest chyba. Eee, nie, nie tu, nie tu, tu. Tu jest stempel. Jeszcze tylko jedna gwiazdka. Gdzie ona może być? Spokojnie. I ty znikaj. Oddajcie mi moją gwiazdkę, moją ostatnią gwiazdkę. Gdzie wy ją macie? Zaraz, zaraz, zaraz. Jest. <laughs> Ha, tak myślałem. E... O właśnie. Ekstra, mamy wszystko, słuchajcie. Drzewa nic nie ukrywają, chyba, chyba nic. Dobra, mniejsza z nim. Jednego kwiatka mamy i tak, bardziej by mi zależało w tej chwili na dzwoneczku. E, ale jako supporta takiego mamy tutaj jednego kwiatka w razie co. E, Okej, dobra, to był chyba drugi level, tak? W tym odcinku. Tak, chyba tak. O, jaki fajny. Kolco zwierz, nie wiem jak to się też nazywa. Jakieś minionki Bowsera. Ogólnie to są minionki, ale nas wszystkich też nie znam. Kupa Trupa, to jest chyba <laughs> latający taki żółw. Ogólnie chyba to są kupoki. Też ta nazwa śmieszna jest. Dla Polaków oczywiście. Dobra, no to lecimy tu. Tu może być ciekawie. Red Hot Run, Mario. sto sekund, oj. Okej, słuchajcie. sto sekund to tam nie robi akurat różnicy, bo zdążymy, ale najgorsze jest to, że nienawidzę tego <laughs> levelu. Jest chyba jeden z gorszych, moim zdaniem, leveli. Tak jest irytujący. O. Najgorsze jest to, że nie możemy się tu zatrzymać. I trzeba cały czas biec przed siebie. Nie ma nawet co zawracać, tak samo jak tutaj w tej chwili. Spójrzcie, zdobędziemy wszystkie te gwiazdki. No i teraz nie warto w ogóle zawracać po tą gwiazdkę. Lepiej zrobić okrążenie drugie i wtedy ją złapać, bo spadniemy. Po prostu gdzieś nas tam wywali. Dobra. Tu jest stempel.
Dawaj, jest, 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 jest. I środkowa, o ile dobrze pamiętam, na samą górę nas prowadzi. Tak. <laughs> Ha, pięknie. Jejku, raz ją wycinałem, to wam powiem. Mm, ale kurczę, nie sądziłem, że za drugim razem mi się uda ją przejść. Myślałem, że będę tu wycinał z dziesięć razy to. Na szczęście za drugim razem mi się udało ją przejść. Fajnie, jest. O, tak, trzecia gwiazdka tam jak pisali jest najtrudniejsza do zdobycia w tej rundzie. I teraz powinny chyba dwa bossy być? Nie, o. Spoko, mamy stempelek. Mamy stempelek, wezmę go jeszcze w tym odcinku. Mm, dziękuję bardzo. Kolejna wróżka. Kolejna wróżka. Nice. Kurczę, tylko trochę mnie to wkurza, że jesteśmy tacy mali. Chyba przejdę się do pierwszego świata, ale to już nie będę tego nagrywał i zdobędę po prostu dwie... A nie, czekajcie, tu jest, kurczę, ten domek. Ja nawet nie zauważyłem, że on się pojawił. Może się uda. Tak jest, ludzie. A weźmiemy tak, weźmiemy tak, weźmiemy tak i <laughs> weźmiemy tak. Ekstra, czyli jest to, co potrzebuję. Ekstra. Fajnie. Ile jest leveli już? Ile leveli mamy już za sobą? Trzy? Tak, trzy levele. Spójrzmy. E, tak, trzy levele mamy na sto procent. Uuu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć jeszcze zostało. No ten wróżki tam nie liczę, bo tam był tylko stempel. Okej, mam nadzieję, że wam się podobało. Czekajcie, tu coś jest. Rurka. Pewnie też do jakiegoś dodatkowego bossa, ale to obczajmy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, cześć.